Siema! E, byłem w dywizji B. Witam zresztą ponownie. Mam nadzieję, że widzieliście ostatnie filmy. To jest moja droga do odpowiedniej rangi, żeby kupić sobie odpowiednie rzeczy w sklepie sezonowym. Um, także ten. E, przed chwilą byłem w dywizji B. E, teraz niestety taka bitwa, że cztery strzały, trzy celne, zero przebitych niestety. Pancerne czołgi, owszem. Med w bok powinien być przebity. I raz nie trafiłem, nie wiem czemu, bo w sumie u mnie na celowniku nie było żadnej przeszkody na torze i cały czołg był przeciwnika widoczny w okręgu, ale niestety nie trafiłem, więc tutaj mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda przynajmniej wbić dywizję B. To jest taki mały update, żeby coś wrzucić dzisiaj wcześniej niż wczoraj. I tutaj, no jak widać, troszkę lepszy dzień, jakieś pojedyncze przegrane, ale jednak tych wygranych jest więcej, bo w sumie praktycznie z dywizji D awansowałem do dywizji B. No, co prawda jestem znowu w C, ale kto by się tym przejmował. Także dalsza, dalsza droga. Mam nadzieję, że się to srebro kiedyś uda wbić i że to będzie w miarę szybko, bo to jest, to jest trochę męczący tryb, jak mam być szczery. Sprawia trochę radości i satysfakcji, ale mimo wszystko jest taki no, problematyczny, bo można sobie powiedzieć rankedy, rankedy, tfu, randomy, można się fajnie pobawić, a, a w tym wypadku to jakoś tak, jakoś się tak, mam nadzieję, że nie było tego słychać, trochę kabel od mikrofonu poprawiłem, jakoś to tak nie spina ze sobą, no i po prostu są takie bitwy, że raz, raz się wszystko fajnie zrobi, tak jak ostatnio tam dziewięć tysięcy damage'a, siedem odbitych, a są też takie, że po prostu team się stopi w dwie sekundy i bawcie się dobrze, nie? Albo nikt nie pojedzie na bazę, a z przeciwnika nagle przynajmniej trzy czołgi pojadą na bazę i minuta i po bitwie, nie? To jest takie realia są tego trybu, że to jest pod tym względem niefajne. No a drugie, że jak się gra totalnie z randomami, bo obstawiam, że trochę w plutonach to inaczej wygląda, bo tam jest jakaś współpraca, jest ta odpowiedzialność powiedzmy zespołowa. To tu jako jednostka nie zawsze pełną odpowiedzialność można ponieść, bo niestety gra się jeszcze z sześcioma innymi. Więc te awanse są uzależnione od ziomków i od R N G, i od własnej gry taktycznej i umiejętności. Także, także no, jest jak jest i, i trzeba się z tym pogodzić. Jak to będzie dobra wygrana, to są małe szanse, że niestety dostanę dywizję B. Przynajmniej dwie wygrane z rzędu by trzeba było mieć, bo tam straciłem aż trzydzieści trzy punkty. O, Centurion Action. No i trafił, skubany trafił. E, tam Centurion, tfu, e, trzydzieści trzy punkty. Niestety, tak jak mówię, wynik nie był wysoki. Ja rozumiem, ale troszkę, troszkę pojechało, bo to chyba była bitwa siedem zero, także mój zespół też się mega popisał wtedy. E, jednego tylko nie wykryliśmy. To jak szybko zakapnimy bazę, to może on jest tu.
To może się nam uda jeszcze nawet coś wygrać. No, no proszę, no bez damage'a, to tak, żeby nie było, mi się wydaje, że nie trafiłem w gąsienicę. Tylko właśnie tu. Strzelam goldem. Strzelam goldem w bok. No nie pod dużym kątem, ale pod kątem. I dopiero jeden na trzy wszedł. No, gość miał laga, także dobrze, że to wykorzystaliśmy. No teraz jeszcze jakiś może a, pożytek z siebie zrobimy. No i mam nadzieję, że to będzie szybka wygrana bitwa. No to by pomogło się trochę odbić. Jeszcze weszło w bok. I cyk, i wygrana. No i tak można żyć. Jeszcze strzał. Strzał był, pocisk wyleciał, ale bez damage'a. To jest talent. Pocisk leci niecałą sekundę. To jest dwieście metrów. A z taką prędkością tysiąc metrów na sekundę, także można sobie przeliczyć. I zdążyłem się wstrzelić w ten mały a czas między strzałem a końcem bitwy. No, także... Mm, dobrze, że to wygraliśmy, bo tam szybko poginęli. A niestety mały wynik, to, to też jest w ogóle śmieszne, bo gdyby nie ty, to zespół by przegrał bitwę. No ale jesteś trzeci od dołu, mimo że masz tysiąc dwieście damage'a, bo zakapowałeś bazę i nic innego nie zrobiłeś. Także gra pokazuje, że to nie jest docelowy tryb wygrywania bitw i te w sumie można sobie odpuścić bazy w tym trybie. No ale cóż, trzeba jakoś zmotywować siebie, żeby jechać w jednym kierunku, prawda? Jest to zrozumiałe. No i co? No i tak to wygląda. A tutaj taka bitwa na... Kurczę, linia Zygfryda. Linia Zygfryda. Zapominam nas tych map. A, także tutaj Eseta raz się sprawdziła, to już tak ją biorę. A, nie zawsze się sprawdza, owszem. To tak jak tak samo musi R N G i, i odpowiedni przeciwnik i sojusznik siąść. Bo czasami to, no tamte place'y to były mocno uzależnione od, od um, przeciwnika. No ale to zresztą możecie sobie zobaczyć filmik Eseta szesnaście K plus, polecam. O, przepraszam. Eseta szesnaście K plus, polecam do obejrzenia. A nie wiem, czy wsadzę odnośnik, może jak będę pamiętał, ale i tak w sumie to nie ma znaczenia. W ogóle pochwalę się, jak na razie, jak na to, załóżmy, że to jest start kanału, bo tam wcześniej coś nagrywałem, ale już lata temu, dawno i nieprawda. Jest bardzo, o, mamy pozytywnego I S A siedem. A, a to ten, no to bardzo fajny ruch, jest tak po nawet pięćdziesiąt, sześćdziesiąt prawie wyświetleń pod niektórymi filmami. Jestem w szoku, że w sumie W O T sam w sobie taki ruch robi. Mm, także tutaj jestem pod pełnym, pełnym wrażeniem, pełen podziwu. Owszem, A ludzie dość nawet wychodzą, ale i tak czas utrzymania uwagi, co jestem w szoku, jest nawet dwie minuty, trzy minuty, niektórzy oglądają całe, także ludzie szacun. Dzięki. I z chęcią... No, a, przodem wyjechał. I z chęcią zapraszam was do subskrypcji. Tym razem już jestem beggar, bo, bo fajnie, jakbyście zasubskrybowali. Dałoby to tak dodatkową motywację do tego, żeby się rozwijać. Ja wiem, że teraz tak ten, to, co wrzucam, jest totalnie z czapy. W gąsienicę, <laughs> Boże. To, co wrzucam, jest totalnie z czapy. Ale to jest tak, żeby nabić ruch. A jak się coś uda mi wymyślić fajnego, to z chęcią, z chęcią bym się do tego zaczął ograniczać. Albo jakieś tam w miarę systematyczne, sensowne rzeczy. No ale wiecie, no algorytm jest jaki jest. Ciężko się w niego wbić, szczególnie że konto takie moje ma praktycznie shadowbana, bo wy, wyszukać się go bezpośrednio nie da w wyszukiwarce. Więc tym tropem idąc po prostu próbuję się wbić, żeby to konto zostało spozycjonowane w sensowny, w sensowny sposób. Przecież jak się tam obracałem, to nie mogłem zobaczyć. A tu nagle się da. Dobrze, naprawa. Jestem trochę w pupci. Kurczę, on ma golda, on mnie przebija w przód wieży. Niedobrze. Dobra, tu musimy zrobić kąt największy jaki się da. A jednocześnie się zasłonić przed isem siódmym. Dobrze. Is czwarty, ja nie wiem, jak ja nim gram, to jakoś wszystko w niego wchodzi, nie? A wiem, ja nie jestem najlepszym graczem. Całkowicie inna klasa. Ale, ale mimo wszystko takiej systematyki tej gry w tym momencie trochę brakuje. Sorry, jestem troszkę pochłonięty akcją i w szoku, że jeszcze żyję. trzy tysiące damage'a. Ja tu sobie może wyjadę. Może to nie jest najmocniej, najmądrzejsza decyzja. Pomóżmy naprawić przeciwników, to doda trochę do wyniku. Bo oni się zderzyli. Dobrze, weszło, chociaż strzał, nie? trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt damage'a. Jeden kill. Owszem, nie jest to szałowy wynik, ale chociaż zrobiłem tyle, ile mogli mi zabrać, czyli tam trzy tysiące siedemset, trzy, trzy i pół tysiąca ponad, nie? Do tego mam jakiś lekki support dla zespołu. Jest to, jest to fajne. I, i teraz nie trafiłem. A szkoda. To był taki lucky shot, z nadzieją na lucky shot, więc szkoda, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, prawda? Niecałe dziesięć minut, dwie bitwy, dwie wygrane. Czyli to jest kwestia dnia, bo wczoraj to było to całkowicie na odwrót, także tutaj pozdro dla I S A siedem, który myślał, że <laughs> przegramy, ale W taki sposób to ja lubię udowadniać ludziom, że się mylą. Mam nadzieję, że I S siedem też jednak miał bardzo dobrą bitwę. Trzymam za niego kciuki. Niestety w bitwa w miarę okej, szczególnie, że oni mają, on ma około trzech tysięcy chyba w tym trybie życia. Szczerze gratulacje, trochę więcej pozytywnego podejścia. Ja, ja dywizja B osiemset dziewiętnaście, no to może jak taka dobra seria. Jak skończę nagrywać, to i tak jeszcze będę grał, bo mam dzisiaj troszkę mentalnie odpoczynku do zrobienia. A zanim jeszcze wrócę się przygotować na jutro do roboty. A, także no. Teraz, o kurczę, na tej mapce Rowanka, to nie wiem, czy nie jakiś med przypadkiem. Jakiś med byłby chyba dobrą opcją, ale to też ostatnio mnie zgnoili, jak byłem medem. Pojechałem tutaj na linię jeden i po prostu no, nie znalazłem się. To było wczoraj, więc R N G mogło zrobić swoje, bo ja strzelałem do ludzi i nawet w bok nie przebijałem. Na pewno się nie, nie nada e, eseta. A to nie, ja byłem esetą. I S X siedem, obiekt dwa siedem siedem albo YOLO I S cztery. Mam mało golda na I S czwartym i nie mam żadnych dodatków. O, mamy dwa medy. No dobra, niech tak zostanie. T sto dziesięć E pięć też by mógł być odpowiednim czołgiem. Ale jak już tak mamy, no to G G H F. G L w sumie się pisało, nie? Dawno i nieprawda, tak, tak, że już nie pamiętam. Stary człowiek i zapominam. Kto mi tu puka do drzwi? Um, a nie, to sąsiedzi z góry. A, także sorry, ja już wracamy do gry. I co? I to będzie ostatnia bitwa. Mam nadzieję, że podtrzyma pasy i będziemy ciągle prowadzić. Mm, mamy sto życia mniej początkowo. A i miejmy nadzieję, że odzyskamy trochę. Czy mogłem full golda załadować do tego czołgu? On to jest ten z wieżyczką, to jest sto dziesięć E cztery, Super Conqueror jest tu. Już jesteśmy na lekkim plusie. Obiekt dwa siedem siedem się tam toczy, Super Conqueror się tam toczy, tu jeszcze dojeżdża sześćdziesiąt T P. Tam trzeba jakiś taktyczny ruch zrobić, tylko wiem, że jak go zrobię sam, to będzie szybki zgon. Może dajmy im spuszować w sumie, tylko to byśmy byli spuszowani z wielu stron. Ja w tym niestety depresji armatki nie mam. To jest stary, dobry, poczciwy, jest siódmy. Więc tutaj się nie ma na co takiego liczyć. I zróbmy może coś takiego. Tam jest Conqueror, tu jest dwa siedem siedem, a tu można zjechać na plecy na te sto dziesięć. Czy to będą plecy? Nie wiadomo. No troszkę jestem w kropce, powiem szczerze. Tak minimalnie.
Minimalnie jestem w kropce. Przeładujmy sobie na golda, żeby na pewno trafić. A, tutaj się troszkę głupio wystawiam, ale trzeba to będzie kiedyś zrobić. A, na razie jeszcze mamy czasu. Ale trzeba tego dekapa kiedyś postawić. Niestety tracimy już trochę życia też. A przewagi już totalnie nie mamy. Półtora tysiąca w plecy. Dobrze, siedem na siedem armat. Też jakbyśmy mieli przewagę armaty, to byłoby lepiej. Tutaj już się jeden na mnie szykuje. To może być czas, żeby to zdekapować. I zróbmy to, zdekapujmy. A no, dekapciulaty, ale chociaż, ale chociaż... Zapomniałem, jak ten czołg skręca coś słabo. Dekapciulaty, bo nie ja dostałem te punkty. Ale chociaż jest tak, że nikt ich nie dostał. W sensie przeciwnik też nie wygrał, nie? Mogło być tak, żeby wygrał. We dwójkę może go się nam uda strawić. <clears throat> Dobrze, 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 troszkę. Uuu, sześćdziesiąt T P w plecki. Ładuj, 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 ładuj. Dobrze! Zdążyliśmy, e, także mission accomplished. Mam nadzieję, że teraz na tym przejeździe nie dostanę za dużo. Dajcie się mi schować. Uh. Tu silnik i gąska i czternaście życia. Heal? Pytajnik. <laughs> E, troszkę riski. dziewięćset damage'a <laughs> mam zrobione, to jest praktycznie nic. No ale cóż, prowadzimy nagle, tak? Także to jest super. Super. No nagle za pięćset strzelam, a wcześniej to próbuję, próbuję to za trzysta, prawda? Jak, jak się należy, albo nie trafiam wcale. No cóż, liczyłem, że mnie nie złapie. Myślałem, że mi się go uda, uda strzelić jeszcze na koniec. No nic, dwa siedem siedem, półtora. A trzymam kciuki za mój team. A wyglądają obiecująco mimo wszystko. Mimo takich początkowych trudności. Na razie jest trzy armaty na pięć armat. No to jest szansa. Eseta w ogóle armata z mniejszy, z mniejszą alfą, z większym D P M-em i z większą penetracją. Niektórzy ludzie to robią i może to by mi pozwoliło fajny wynik uzyskać w ostatniej bitewce, ale nie będę narzekał, kurczę, na moje ostatnie wyczyny, tylko może bym to wygrał, nie? Ale jednak Eseta dla mnie powinna mieć potężną armatę, a, bo to jest czołg, który na tą alfę po prostu zasługuje samym wyglądem. Te pięćset aż mu nie pasuje, nie? Mausowi też, co prawda, bo to wygląda, jakbym cię miało zmieść za jednym strzałem, szczególnie przy erze Oho, Oni i innych takich. Ale, ale jednak ta armatka z Mausa jest, jest tu za, za mała. Nie daje takiego uczucia pełnej potęgi. A tak to jest idealnie. Także trzy bitwy, trzy wygrane. Nisko moim kosztem, więc tutaj pewnie będzie jakieś plus dziesięć. Ale mam nadzieję, że się wam podobało. W szesnaście minut trzy rankedy to trochę też pokazuje, jak te bitwy wyglądają, bo czasami jesteś po tej stronie jak ja teraz, czyli wygrywasz. Dlatego dzisiaj chcę jeszcze zostać i sobie pograć z nadzieją, że mi się uda przynajmniej do dywizji A, najlepiej do srebra awansować. A czasami wyglądają tak jak wczoraj, czyli nieważne co zrobisz, przegrasz. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, suba może. Tak tu nie dotarliście, ale wierzę w was i wierzę, że kiedyś się to troszkę zmieni. Mam nadzieję, że jest to słuchalne, oglądalne. Może brakuje temu jakiejś grubszej treści, ale dziękuję wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia ponownie. Siemaneczko.